Siema ziomy. Cześć ludzie kochane. Witam jak zwykle, niezwykle serdecznie i słuchajcie, ja was poproszę o taką podpowiedź, co to jest. U mnie w kanale się zrobiło dzisiaj coś, co wam już wytłumaczę, ale ja nie wiem, o co chodzi, ale wydaje mi się, że nie jest źle. Słuchajcie, jeżeli wgrywacie film, to u was, jak jest menadżer filmów, to po prawej stronie są znaki, no symbole, etykietki. Publiczny, no albo prywatny, ale u mnie jest akurat publiczny, opublikowany wtedy i wtedy ta data i zarabia, taki S. Czyli jak jest biało-szare S, to nie zarabia, zielone S to białe na zielonym tle to zarabia. Ale dzisiaj właśnie przed tymi trzema znakami pojawił mi się znak złoty puchar. Może ktośkolwiek coś wie. Jest na wierzchu nad filmami napisane coś na żółtym pasku, tylko że po angielsku, wiecie, mój angielski to z mojego jednego filmu, wiecie, czy paru. Coś, że jest, co ja rozumiem. Dziękujemy za 792 filmy i już i dalej coś napisane. I ten złoty puchar. I co ten puchar oznacza? Mam nadzieję, że coś dobrego, że nie źle. Jest fajnie. Bo jakby było coś złego, to było na czerwono pewnie. A jak ktoś coś takiego kiedyś miał, albo wie, o co chodzi, dajcie cynk w komentarzach. Aha, i jeszcze tak akurat okno mam za komputerem. I śniegu jest, no tyle pokażę. Śniegu jest tyle. Także dzisiaj jak się będą oblewali wodą, albo innych oblewali wodą, to tylko i wyłącznie chuliganie. To nie będzie nic, żadna tradycja, bo jeżeli ktoś kogoś obleje i ten oblany będzie biegł, na bank jutro odwiedzi gabinet lekarski i daj Boże, żeby to było tylko przeziębienie, a nie jakieś zapalenie płuc, a teraz zapalenie płuc ciężko wyjść.
<clears throat> Dobra, pomyślcie o pucharze i uważajcie na śmigus dingus. Wesołych świąt wam życzę w dalszym ciągu, wesołych świąt i cześć, trzymcie się.